Yo. Uważaj, komu ufasz, pełno węży w trawie. Niebieskie światła błyskają, schylam się bezprawie. Fura przyciemniona, na czarno muszę ukryć kasę. Może nie wyjdę, może już nigdy cię nie zobaczę. Wbijam wkurwiony, sto procent czystej furii. Gliniarze szukają duchów, nie znajdą nas w tej historii. YouTube'owe pajace, gadają, ale nie są w grze. Zjeżdżaj z mojej drogi, demony znają moje imię. Nigdy spóźniony na czas, oczy napędzę. Król drillu i rapu nie zamknął mnie w klatce. Kominiara na twarzy, kevlar na ciele. To nie jest moda dla nastolatek. Przeskakujemy płoty, koniec waszej historii, brak czasu na oddech. Mój dźwięk to narkotyk, uderza głęboko, nie uciekniesz przed nim. Wódka i Ballantine's najebani, nie da się tego szybko odegrać. Żadnego dżina w butelce, zapierdalam jak Vettel. Tańczy ze mną w deszczu Azjatka. Przejeżdżam przez miasto El Capitano, to stara marka. Sprawdź mnie, zniszczę ci życie, wpierdolę ci się na chatę. Nigdy nie uciekam, to cztery siódemki w akcji. To nie jest show, to prawdziwe życie, bierzemy cię w dół. Ulice pełne ćpunów, Berlin i Warszawa idą na dno. Pierdolę to. To nie z Paryża kwiatki, tylko koki siatki. Na pełnym gazie zapierdalam, bo jutro mogę nie wstać. Noże tu lecą szybko, a wrogowie padają prędko. To nie zabawa z polskiej wsi, tylko kurwa Milan, Berlin, przelew. Yo. Yo. Yo.